Witajcie moi drodzy, mamy dzisiaj przeszczęśliwy dzień, ponieważ właśnie odpaliliśmy pierwszą sesję na Woodparku. Woodpark oczywiście nie jest jeszcze otwarty w związku z obostrzeniami, ale dzięki uprzejmości właścicieli otrzymałem zgodę, żeby zorganizować tutaj taką prywatną sesyjkę na testowanie skateparku. Mamy tam kilku dobrych wyjadaczy w środku i posypią się dzisiaj takie bangery, że normalnie trzymajcie się krzeseł czy czego tam, na czym tam siedzicie, bo będzie grubo.
Are you ready for the comeback? You know we the ones that ready for whatever. We gon' have to show 'em something, man. Let me see them hands up all the way.
No, mamy łysego hulajnogowego kryminalistę.
Słuchajcie, tak wygląda praca na Woodparku. Krew i farba.
Pot i łzy. Mamy Bombla, Janka.
Siadam się na hulajnogę i będzie...
Takiego... <laughs> Mamy tutaj... Mamy takiego tutaj niskiego drugiego, niższego ode mnie, co go dawno nie widzieliście. Dzień dobry. Cześć. Alek, y, Kornelia, jak Kornelia to i pan Kuba. Y, jest Edek i najniższy rider w Polsce. Żeby to nie przedłużać, bo mamy y, czas do dziewiętnastej, jest osiemnasta, to powiem wam, że robimy taki challenge'ik, y, że będziemy robić po sztuczce na każdej, każdej przeszkodzie, jaka znajduje się na Woodparku, a ich jest tutaj <laughs> dużo. Jak widzicie, to każdy po prostu centymetr kwadratowy tego skateparku jest wykorzystany do maksimum, wszędzie coś jest, wszędzie jest jakaś przeszkoda, wszędzie są jakieś kreatywne rzeczy do robienia. Tutaj, prawda, o czapka na przykład, tutaj ją ktoś już na deskorolce w ogóle przeleciał z jednej strony na drugą stronę, nie wiem jak, ale ktoś to zrobił. Od której przeszkody zaczynamy?
Od raila w dół można.
Mamy tutaj piękną rureczkę w dół z double setem po jednej stronie. <laughs> Na eleganckości. Co? <laughs> Randomowo, stary, randomowo, gdziekolwiek. Yy, Michał, Michał testuje flat, uwaga, Michał testuje flat. Wow, <laughs> dobra. Więc mamy pull jam zaliczony. Trzy bardzo. Żółwior. Wygrałeś, wygrałeś, mam talent. Whee! Lecimy na flyboxa?
Lecimy na rezi.
Dawaj, lecimy na Rezi.
Ja jestem, ciągle.
Zapraszam, zapraszam, no zobaczymy. Ja ciebie jeszcze na Rezi nie widziałem nigdy. Bez kitu, no nie, nie widziałem go na Rezi.
No, to zobacz pierwszy raz.
Ale... What? Jakiś niepoważny normalnie.
Jeszcze jeden.
Dobra. Debiut tego zawodnika parkowego. Woo! Gdzie się nauczyłeś takich skilli?
Wiesz, co, co mi się zrobiłam?
Co?
Założyłam mu ten... E, taką klamkę, nie wiem, kłódkę między widelcem a kołem, żeby nie jeździł, bo on już jest za dobry.
Ale ty jesteś śmieszek normalnie? Wow!
Ty całkiem dobry jesteś na tym hulajnogu, no. Pan, pan niski się rzuca na dwa siedem do backflipa tutaj, no jakiś chory chyba jest. Wow! Wow! Bąbel teraz rzuca coś na hubie. Jo! Uhoho! S. Weźmy teraz sobie mały kłoterek na celownik. Tutaj flarowczyk, flarowczyk. Chodź, chodź, sprawa jest, chodź, sprawa jest. Chodź, sprawa jest. Flarę poproszę. Łatwo.
Ci tam zrobiłem, tam na bank.
To dawaj. <laughs> Co? Nie! Ta rura? Jo! Ogólnie to jest bardzo ciekawa przeszkoda i tutaj będzie się można wykazać <laughs> szczególną kreatywnością. Generalnie wszystkie przeszkody na Woodparku są no takie nietuzinkowe, bym powiedział, ale ta jest taka szczególnie nietuzinkowa. A teraz przeszkoda, na którą chyba najbardziej czekałem na całym Woodparku, yy, czyli ta rureczka. I pan Aleksander, proszę bardzo, pyk, board, backflip. Trója. O, backflip. Uuu. Ha! Yo! No więc mamy od razu step up, mamy bank zrobiony <laughs> i coping tutaj. Yo! Flarnelia!
Nie zrobiłam flary, ale zrobiłam nic.
To jest lepsze od flary w sumie. Mamy tutaj w ogóle taką półeczkę, no nie? O taką, taką, taką. Taką idealną pod backflipy i tak dalej. O, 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 <laughs> teraz tu mamy schody zaliczone. Ej, to był traczek, nie? Z traka zrobiłeś kolek. Według moich obserwacji wynika, że jeszcze yy, nie było tego bęku, tego quartera, tego quartera, rolina i tej czapki, ale dzisiaj to chyba na czapkę nie ma jakiegoś wariata. No niepoważny jakiś, nie? Yo! Wy! Dawaj bri, dawaj bri, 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 bri! Wow! <laughs> Yo! Ty zrobiłeś dzisiaj kicklessa, brieflipa, to daj może buttercupa. Yo! Jeżeli chcecie, żeby Kacper spróbował w końcu buttercupa, to jeżeli chcecie, żeby się nauczył, to napiszcie dawaj Kacper w komentarzach. I nie będzie miał wtedy odwrotu. Jeżeli do jedenastego kwietnia, czyli do niedzieli, wbijecie mu siedem tysięcy na Instagramie, to on się nauczy buttercupa. Taki deal? Dobra. E, tutaj nasz niski kolega przyniósł przeszkodę do skakania. <laughs> Jeżeli, jeżeli was w ogóle ciekawi, to ostatnio zrobił takiego bunny hopa. Ten quarter na Tarcho ma, nie wiem, z metr, metr trzydzieści wysokości, może coś takiego, no jest wysoki. Najwyższy bunny hop, jaki kiedykolwiek widziałem w ogóle w życiu na żywo. Na pewno wyższy niż ten, który robił Michał Frączyk na Narodowym, jak był tamten konkurs, co się przeskakało przez pudełka i wygrywało się buty, to nie wiem, może pamiętacie. Ile musi być komentarzy, dawaj Janek, żeby się nauczył rury na hulajnodze?
Nie no, dajmy czterysta. Będzie, będzie.
czterysta dawaj ja, czterysta razy dawaj Janek w komentarzach i on się uczy rury na hulajnodze. Proszę bardzo, deal? Dobra, deal. Lata osiemdziesiąte. <laughs> Dobra, musimy zawijać. Niestety nam się sesyjka skończyła. Ten materiał, który nagrałem, to nagrywaliśmy w niecałą godzinę, w ogóle w pięćdziesiąt minut, więc i tak... <laughs> I tak chłopaki nawrzucali, chłopaki i Kornelia oczywiście, nawrzucali masę, masę bangerów. I teraz musimy się zwijać szybko, bo wiecie, tutaj w ogóle właściciele czekali, żebyśmy skończyli śmigać. Więc musimy się zwijać szybciutko. Mam nadzieję, <laughs> że podobał wam się ten odcinek i że również tak jak ja i <laughs> wszyscy inni czekacie na oficjalne otwarcie Woodparku. Jak oceniasz skatepark?
Jak ty chcesz powiedzieć?
Powiedz, jak oceniasz skatepark?
No to dziesięć na dziesięć.
Hmm.
dziesięć na dziesięć.
To jest człowiek, który wiecznie narzeka, więc jestem pod wrażeniem. O, no weź już zostaw mnie, kurde. E, tutaj wklejam, prawda, ostatnie siłowanie się na rękę, proszę bardzo. <laughs> Ała! Co? <laughs> Nie wiem, czy to nagrałem. Żegnam czule i do zobaczenia w kolejnej, w kolejnej produkcji.